Teraz piąty i ostatni problem, ale szalenie ważny i wrócimy tutaj sobie z powrotem do naszego Yoast SEO. Mianowicie chodzi o title i description. Uwierz mi, jeszcze wiele osób posiada wpisy albo strony, które nie mają wpisanych ani description, ani title i przez to tracą naprawdę wiele ruchów w Google, dlatego że te informacje są szalenie ważne dla bota Google. Dzięki nim wie, o czym jest artykuł, a przede wszystkim użytkownik, wpisując daną frazę w Google i powiedzmy twoja strona pojawia się na drugim, trzecim czy czwartym miejscu, dzięki takiemu krótkiemu description jesteś w stanie zachęcić tego użytkownika do kliknięcia właśnie twojego linku, a nie jakiegoś linka konkurencji. Także wrócę tutaj do tego pierwszego błędu, czyli braku wtyczki. Polecam Ci szalenie zainstalować tą wtyczkę, bo dzięki temu w bardzo łatwy sposób będziesz mógł sobie dodawać zarówno tytuły do konkretnych podstron czy wpisów, jak i opisy meta description. To jest naprawdę bardzo ważne i dzięki temu Twój ruch na stronie się zwiększy i to jest praktycznie gwarantowane.